Siema, siema. Przed chwilą właśnie do was gadałem przez jakieś pięć minut. Kapłem się, że nie załączyłem sobie nagrywania. Całe jo. Dobra, lecę na rejon. Mam niecałe sto stopów, więc nie ma w miarę źle. Dominik ma dzisiaj wolne, więc będę wracał na firma ze swoimi odbiorami. Ale czasami można sobie powracać. Jak widzicie, mam swojego busa, naprawili go niby. Ale jak go naprawili, to nie wiem. Bo coś tam mi świszczy spod maski, słyszę. Wymienili akumulator i coś tam jeszcze. Ale nie wydaje mi się, że to jest przyczyną, albo było przyczyną, przyczyną tego, że się samochód zepsuł, bo zrobiłem sobie, kurde, ta kartka mnie już tu denerwuje. Zrobiłem se stopa, wsiadłem do auta, odpoliłem, podjąłem pod kolejnego stopa. Trwało to trzydzieści sekund, już nie szło odpolić samochodu, więc raczej wątpię, że to z wina akumulatora, że się rozładował w trzydzieści sekund. Więc coś jest więcej, no ale dobra, niby jest naprawione. Jak to właśnie A S O, przeważnie to są wymieniacze, a nie naprawa. <clears throat> Bo coś ten akumulator musiał rozładować w tak bardzo krótkim czasie. No ale dobra, oni są mądrzejsi, no nie będę się wadził, coś pójdzie nie tak. Asystancik, asystans, niech przyjeżdżają, biorą, niech naprawiają do porządku. Tak, dodołek mu sto punktów. Nie powinno być źle, myślę, że to jakoś...
Możliwy radar. pięćset metrów.
Mam nadzieję, że to jakoś w miarę szybko ogarna, że się z tym nie będę jakoś długo tam pieprzył. No i jestem na Rydułtowach, działam sobie. Tak chciałem się później odezwać, ale kurde, nie denerwuję, bo jest coś takiego, że tak jak u mnie na przykład są rozkopane Rydułtowy, są korki wszędzie, ale nikt cię nie wpuści. Jadą i tak będą stać za chwilę, jakieś pięć metrów dalej, ale nikt cię nie przepuści, żebyś przejechał sobie na drugą stronę albo coś. Jadą. Jakby cię nie widzieli. No większość tak kierowców robi. Denerwuje mnie to. Ja jak widzę, że jest korek, jest ten, jadą za mną auta, to wpuszczę kogoś. Wiadomo, jak nic nie jedzie, a jestem tym ostatnim autem, no to wiadomo, ale jak jadą jeszcze za mną auta i widzę, że i tak będę za dziesięć metrów stał i tak, to wpuszczę kogoś. No ale dobra, ponarzekałem se, fajnie robota idzie, mamy dziesiąta dwadzieścia. Zrobiłem, a już tyle zrobiłem. dwadzieścia stopów, dwadzieścia dwa.
Godzinka. Kurde, to tak na luziku maksymalnym, bez gonitwy żadnej, ani troszeczkę się nie, nie gonia. Właśnie teraz zaś stoja. Wszyscy jadą, ale cię nie wpuszczą. Choć i tak już teraz stoją w korku, nikt cię nie widzi. Nawet, nawet nie spojrzą, ani nic, nie? Jak się nie będziesz wciskać, to cię nie puszczą i będziesz tak stać. No ten nie rozumie tego. Stoi dwadzieścia metrów, przejedzie dalej i tak będzie stał w korku. I tak. Ach, kurde, muszę sobie jakiś lepszy uchwyt kupić na ten telefon, żeby ten się nie trząsł tak. Bo wkurza mnie to. Dobra, fajna pogoda jest, z zero stopni, więc jest ciepło, znaczy ciepło. Bo wczoraj było piętnaście, a dzisiaj było zero, no to by piździało, ale że teraz ostatnimi dniami tak z tym wiatrem wydaje mi się, że te minus siedem w dzień to letko było, no to te zero to się wydaje, że jest teraz ciepło. Jadę teraz do Kauflandu, potem do jeszcze jednej firmy, potem do Iska, więc te trzy stopiki to podejrzewam, że to są bardzo szybkie stopy. Potem tu do motoryzacyjnego, wpadam na Czernica, na ulica Staro, potem jada jeden punkt wziąłem mojemu szefowi, któremu jest bardziej nie po drodze niż mi, choć mi też jest dzisiaj nie po drodze. Potem muszę jechać na łuku z jednym punktem, też cały czas, kurde, jak mi się przestało chcieć <laughs> robić, to jest jakoś masakra. Normalnie op-, oklapłem z sił i to fest. No ale dobra, <laughs> trzeba zrobić co zrobić. Jakoś chłodno mocno, jeszcze mocniej się zrobiło, ale no i tak mi się nie chce. Dobra, coś będę musiał zjeść. Na gibko jakąś bułka, żymła lub jak kto woli. I działać dalej. Chociaż jeden stop mi na blokach odpad na samej górze, bo pani mnie zauważyła z okna w pracy. Szybko zadzwoniła, zapytała się, czy mam paczka do niej. Powiedziałem, że ja. Zleciała se. Wzięła se paczka, bo powiedziała, że jej w domu nie ma, więc super. Mam dość. Mam dość. Siadam, no ale dobra, walczymy. Na Orłowcu mam mało bloków, bo mam no dwa bloki. Wczoraj ich było prawie dwadzieścia, no ale zostały ze wtorku paczki. Jest tak dupny te. No jak paczuszka pod blok trzydzieści dwa, ostatnie piętro, a poleciałem pod trzydzieści sześć na ostatnie piętro. Zadzwoniłem na domofon, ktoś otwarł, no to leca do góry, przyleciałem do góry. Wiadomo, że mam paczka taka, o tako, za tyle, tyle, no ale tu nikt taki nie mieszka. No, no jak to nie, no adres się zgadza, nie? trzydzieści dwa przez... A ona go do... Fajniej, no że tu jest trzydzieści sześć. No ciup, jeździłem do pani prawie codziennie w tym tygodniu i z automatu tu rzek przyleciał i się zaczęła śmiać, nie? No więc rzek sobie zrobił wycieczka, więc zeszłem dwa bloki dalej, po trzydzieści dwa, tak jak się należy, zaś na sama góra. Ale się udało, no. Czasami się popełnią takie błędy, no, że śmiesznie wyszło, no. Dobra, teraz lecę pod adres też na sama góra, ale pani na pewno nie ma w domu, więc trzeba ją doręczyć do sąsiadów. Standardowo.
Dobra, idziemy do tej pani, ale jej nie ma, to trzeba do sąsiadów. Spróbujemy pod ten adres. Zobaczymy, co będzie. Czy ktoś będzie w domu. Chyba nikogo nie ma. Dzień dobry, bo ja mam pan, który mogę u pani zostawić? Dobra, już idę do góry. No, jak widzicie, wszystko się do, jak się ma dobrych sąsiadów. Minus taki, że na samej górze, ale damy radę. Już pani od razu wiedziała, że to do sąsiadki. Dobra, lecę. Lecę na dół. Wysłałem pani es em es a, pod którym numerem mieszkania jest paczka. Pewnie za chwilę odpiszę, że dziękuję. Więc mam tam dwa takie mieszkania, w których mogę zostawić te paczki. Wszystko ogarnięte. Ciut. Zadyszka. Dobra. Lecimy jeszcze tu cztery punkty na bocznych terroru. Potem jeszcze tam dwie, trzy wycieczki i powoli będę kończył. Myślę, że jeszcze z dwie godzinki gdzieś. No i chciałbym tak skończyć i zobaczymy. Busik stoi, więc jest gitara. To zazio. Trochę się zdenerwował przed chwilą, więc go dam. A, zobaczymy, wyżala się troszkę. Ustawię to tak. <clears throat> Wyżala się troszkę. Naprawdę, uważam, że jest dobry kurier. Że robię co mogę, żeby było ok. Wysyłam rano es em esy płatne. Jeżeli są płatne paczki, to wysyłam, żeby ludzie wiedzieli, że przyjada, żeby mogli kasa przygotować, żeby mogli zostawić ją u sąsiada, a wysyłam je już od szóstej trzydzieści, więc wysyłałem też es em es a pewnej pani na pewnej ulicy, żeby da między tą a tą, gotówka tako a tako i czy ktoś będzie w domu. Takie zapytanie zawsze jest w każdym es em esie, czy ktoś będzie w domu. Naprawdę jest ciężko odpisać. Tak, nie, nie będzie mnie, nie chcę tej paczki, weź spierdalaj, cokolwiek, wydupczaj, nie chcę. No cokolwiek, naprawdę, wystarczy jedno słowo i ja wtedy wiem, że mam nie przyjeżdżać, nie brać z firmy tej paczki, nie tracę czasu, nie idzie mi to na jakość.
No i nie denerwuję się niepotrzebnie. Ogólnie nie lubię się denerwować, zawsze gadam, że nie ma sensu. Ale to są takie sytuacje banalne tak naprawdę. Poinformowany jest klient, kurde, o wszystkim. Numer, wszystko się zgadza. To pierw też telefonu nie odbiera. Nie rozumiem tego. Drugi stopik też, kurde, dołek awizo. Dzwonia raz, drugi, trzeci, trzydzieści razy dzwoniłem. A co, jak klienci czasami dzwonią jak uparcie, to co? Ja nie będę dzwonił? trzydzieści razy dzwoniłem, nikt się nie odzywał. Dzwoniłem przed chwilą, a już dzwoniłem o dwunastej, bo o dwunastej punkt tam byłem. Dzwoniłem przed chwilą, dalej nikt nie odbiera telefonu. Wysłałem es em es a, nic, cisza. Nie chcesz paczki, napisz, nie chcę paczki, kurde, przecież nikt nikogo nie pobije za to, że ty nie chcesz paczki. Wtedy ja wiem, że mam nie przyjeżdżać, nie tracę czasu, no kurde. A niektórzy ludzie fajnie odpiszą ci, okej, będę w domu, albo nie chcę właśnie paczki, też odpisują. Albo zadzwonią ci, no kurde, co, cokolwiek, nie? Więc wiesz, zawsze to jest jakoś tam, ja, zawsze jest to jakoś tam ułatwienie dla mnie, nie? Wiem, że mam nie jechać, albo jechać, albo napiszą mi, pieniążki są tam, a tam u sąsiada, albo proszę zanieść paczkę tam. G L S z automatu też wysyła wszystkim es em esy, że przyjedzie kurier Piotr. No, każdy ma swój rejon, każdy imię, ale przyjedzie kur Pio-, kur, kurier Piotr i numer telefonu do kuriera, kurde, jak są bezpłatne. Też ludzie dzwonią, kiedy będę, o której będę, czy mogę zawieźć tam, czy ten, jeśli mam po drodze, no to dogaduję się z nimi. Nie robię sobie pod górkę, im nie robię pod górkę, jeżeli są do mnie też w porządku. Kurde, da się naprawdę dobrze żyć. Ach, zdenerwowałem się niepotrzebnie tak naprawdę, ale że się wygodał, co miałem powiedzieć i doręczą dalej te paczki i tyle, no. Zmontuję, to będziecie potem oglądać te brednie, co godą i tyle. No i dobra, powoli kończę, już mam prawie koniec. Jeszcze trzy stopy tak naprawdę. Jada teraz po odbiór, bo będę się oddalał, więc już bez sensu, że się wracał. Więc tu już w sumie powoli kończę. Póki jest w miarę jasno jeszcze, bo za chwilę nie będzie widać mojej gęby. W sumie może i dobrze, że nie widać, jak jest ciemno. Stoję zaś na mijance. Robota fajnie poszła. Jeden pan, który poszło awizo, dzwoniłem do niego tyle razy, to odebrał w końcu telefon, ten domowy, bo to domowy był. I przyjechał sobie po paczka, więc nie było problemu. Ach, Kurde. I jedna ta odmowa mą, pani twierdzi, że nic nie zamawiała, potem mi wysłała jeszcze es em es a, przepraszała mnie, że ona nic o tej parce nie wie. No dobra, no. Jest jak jest, trudno. Pewnych rzeczy się nie przeskoczy. Trudno. Ta jedna paczka zwiedza, bo reszta jest bezpłatna, więc ino ta jedna odmowa będę miał.
Za sto metrów w lewo.
No ale co zrobisz? Szkoda, że nie odpisała ta pani z samego rana, nie? Jada na, na, na Narutowicza, jednego numeru nie wiem jaka jest, więc w nawigacji człowiek sobie go wbił, żeby go nie szukać. Choć pewnie by go znalazł, ale za chwilę cima się zrobi i nie będę widział tych numerków. Więc o, tu już powoli kończą to skrzyżowanie.
W lewo.
No i ja w lewo, jak tu jest droga zamknięta. No i ten. No i tyle. Jutro ostatni dzień. Jeszcze jutro wciepnę odcinek. Kolejny dopiero będzie w poniedziałek, może w niedzielę jakieś podsumowanko szybkie albo coś takiego i będziemy działać dalej. Dobra, bawcie się, widzimy się jutro. Mam nadzieję, że nie zanudziłem w tym odcinku, że wam się podobał. Subskrybujcie kanał. Godową, subskrybujcie, żeby zro-, Pałek godą tu.
Za dwieście metrów w prawo, potem w lewo.
Ja wiem. Subskrybujcie kanał, żeby ten czerwony znaczek subskrypcja zrobił się szary. Jebnijcie w dzwonek, żebyście dostawali...
Za czterdzieści metrów w prawo, potem w lewo.
Tak, ja wiem, żebyście dostawali... Kołek, proszę cię, żebyście dostawali powiadomienia, że pojawił się jakiś nowy filmik i zaś ten z G L S-a ględzi o robocie zamiast chycić się roboty. Yy, zostawcie komentarze, udostępnijcie filmy jak możecie, będę wam wdzięczny, niech się to niesie, niech chociaż widzę, że jest jakieś zainteresowanie i może będzie mi się chciało dalej to robić, a nie, że się będę zniechęcał, nie? I tyle. Pozdrawiam was, bawcie się, widzimy się jutro.